Ojej.
Podskakuje. Podskakuje, jeszcze za mała jest do babci.
No jest ten ewidentny w rogu
No, dzień dobry.
Wszystkiego
otwarcie
Witam.
najlepszego, babciu.
okień wyższych przepoczerownych
Zdrowia, zdrowia, jeszcze uśmiechu, tak jak babcia ładnie się
No ja również.
W czasie
uśmiecha stale.
Dziękuję bardzo.
jest krótki,
No, pogody ducha.
Ja wam też,
54 metry. Oby sędziowskie
No, dziękujemy.
aby szczęśliwieście doczekali teraz.
słowo lądowanie blisko, na proste nogi,
No już niedługo.
Już niedługo.
Już
o
No ja
niedługo, babciu.
15 okrążeń, wiadomo, że to będzie Łukasza Kaczuszka 30.
liczyłam już tak na początku maja, co?
Gdzie, babciu? W połowie marca.
Wczoraj warto jednak zwrócić uwagę, przecież bardzo dobre dwa skoki w uczestniczki znowu, no i dzisiaj
W połowie marca jest termin. Nie maja. Dużo szybciej.
Ojej.
nie radzi sobie już
Także już niedługo.
Pijano jest, nie wiem, do zwykle.
Robert Reichholz.
Już niedługo.
Jej, kochany.
Kolejny rodzaj do skakania. No i gości
Zdrowia, zdrowia i jeszcze zdrowia.
Żeby jakoś nie było.
Były brązowy medalista Mistrzostw Świata.
Jak się ten czujesz? Dobrze się czujesz?
105 metrów, tak mi się
Dobrze, babciu, dziękuję.
No tak. Ja się też dobrze czułam tak.
wydawało, ale troszeczkę za krótko. Przypomnę, Marcin Bakroda 114,5, tutaj dalej 109 metrów.
Lepiej jeszcze jak bez ciąży. Tak się czułam dobrze.
To nie, to tak, to aż tak nie.
Sonja Tajner jest w tej chwili
No.
Trochę jakieś uciążliwości są, ale nie jest źle.
czwarty, wyprzedzają go Bakloda, Freiholz, Wojtek Skupień, a za nim
A silny tak?
No.
Lee, Żuczkin, Grzegorz Śliwka, Andrzej Galica, Jarosław Sakala i Stefan Kaiser, rekordzista.
Kopiecie, tak. Ci też
To są takie lampy.
No, to jeszcze włączę do prądu i będzie świecić.
kochane, żeście takie są.
A może byś tam naprawił to.
Ładne dziewuszki, kochane.
No.
Naprawdę szansa, żeby troszeczkę
No,
No.
Nie
potestować
bo u nas to tam...
film.
narty.
Żarówka wysiadła być.
Ja mam tam obraz, co świeci, włączę sobie, nie?
Ci naprawdę pracowali nad tym
I świeci też, nie?
Matki Boskiej będzie.
cały rok i zgodnie opinii wielu trenerów mają
A tego my też tak tu mieli i świecili,
Tyle.
dzisiaj
ale jednak
Tutaj wosk
przewagę w tym momencie.
żarówka
Dobry skok
leci z czegoś.
wysiadła tam, nie? Ja mówię, to
Ale z czego wosk?
Bardala.
Maciej umie, to
No, naprawi.
Patrząc na
naprawi, nie? A dziewczęta to się zawsze takim więcej
zeskok, tam w tej chwili jest dobry wiatr.
No
bawią, nie?
Zatem jeszcze zawodnicy,
patrz.
No.
którzy
Ale co to?
Tak jest.
Się już nie będę nie tego.
w zespołu ze swoimi
Terka, co to jest za jeden?
Mały już
13
Ze Słowenia.
leci.
Słowenia.
zwycięstwami w Pucharach Świata,
Słowenia.
Jej, kochana, dzień dobry.
dwoma wygranymi podczas
Ty ładnie skoko.
Moje córy.
startów w Zakopanem Pucharu Świata i to w różnych latach.
Cześć, dobry.
Matias Żupan,
Dobry.
Wszystkie zawsze tak się.
Stefan Horngacher.
No, dziękuję bardzo.
Nie ma tak wczoraj Horngacher także przepadł w pierwszym skoku.
Ach, Boże, to ja tych kwiatków ślicznych, Boże.
Nie wszedł do 30, to był dla niego duży zawód, tym bardziej, że był w formie, jest byłym zwycięzcą Pucharu Świata w Zakopanem.
Ja jako staro jestem, takie teraz piękne kwiatki choć dostaję,
Gwiazda
Teraz już
nie no.
przyjechała.
No.
A ja zawsze lubiałam kwiaty.
lepszy skok. Najdalej 124 metry Stefana Horngachera.
Ja tu miałam, jak my tutaj przywędrowali w październiku, a
Noty no
124 skoczył teraz.
na wiosnę to już miałam zrobiony klum, już miałam
troszeczkę zaskakująco 17, 16,5 dwóch sędziów.
Już raz.
pełno kwiatów. To się pytali wszyscy, kiedy ja to sadziłam, bo dopiero wciągałam.
Kazimierz Długopolski i Norweg Loing. No ale punktów nabił więcej odległością.
Tak lubiłam kwiaty, nie?
Jest w tej chwili o jeden punkt Przed
No, a dzisiaj widzisz, to mam takie. A ja nie mogę.
Nie wychodzi babcia do ogródka, to w domu.
Na szóste miejsce Tomasz Pochwała z Pana i Robert Toczek.
Nie mogę dzisiaj, nie, nie mogę. Kochany.
Ale sympatia, jaką wszędzie cieszy się Włochy
Jak urośnie, to mu czarne ubranie.
Dzień dobry.
Czarne ubranie, bo na ciebie.
Ale już zły tester, przypomnę, że trzecie miejsca podczas
Jest
Babcia do ogródka
tegorocznych
Sumka jest
nadają.
Pucharów Świata Adamem
Nadają się?
jest, na sumka jest za mała Stefan.
Małyszem, Simonem Ammannem,
Ubranie mu czarne nie za mało jest, a Marcin go jeszcze nie nosi.
Adamem Małyszem, ale jak widzimy, ten skok niespecjalny.
Kwiatami jestem obsypana pan. Jeszcze za życia, a to dopiero po śmierci.
117 metrów to oczywiście nie jest
A, to nie babci
Człowiek się
pozycja
słowa nie
przerost.
który Raz Kielc bardzo zdolnego dystansa.
Ojej, Gustaw też tam jeszcze. Jest
A Paweł gdzie jest?
Nie dałoby rady.
W sezonie ta skocznia, na której przecież tak wysoko
Ja tak od grobu do grobu.
Na śniegu nie leży?
było przeszłości wygranymi z konkursów,
Przecz jedynie!
Ale tyle wody stoi lód pod spodem.
przed laty nie leży.
Tata by że urosła.
Przecz!
Wszystkie do tej pory próby Gordiego były
Przód, nie przed.
Przecz!
Przecież nie, przód.
niespecjalne. No teraz nareszcie Paweł zadowolony.
Witam prezesa. Zdrowia!
Przełamał jakiś impas.
Tata, puść go.
240 prowadzący Koch, Kranjec 232,5, a teraz Janne Ahonen, mistrz świata, wielokrotny zwycięzca Pucharu Świata w tym sezonie, w cieniu Słynnym Peterko.
Miał telewizor 28 cali. Grundig czy coś.
Za moment powinniśmy zobaczyć zieloną linię, która wskazywać nam będzie, gdzie należy skoczyć. Tomasz Pochwała. Ma on 127 metrów. To